Cześć kochani, witam Was ponownie ciepło na kanale Basi to Pasi. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to mam na imię Basia i zapraszam na kolejny odcinek z serii kapsułowej garderoby. Misja Idealny płaszcz na jesień. Jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, będzie on poświęcony tylko i wyłącznie płaszczom jesiennym i tutaj skupiłam się głównie na dwóch czynnikach. Po pierwsze na kolorze, płaszcz, którego ja poszukiwałam, bo będą to jakby zakupy dla mnie, tak? Właśnie, żeby tą kapsułową garderobę sobie dopełnić. Szukałam płaszcza w odcieniu kamelowym, karmelowym, no taki mniej więcej odcień brązu mnie interesował, taka barwa. I numer dwa, pomówimy sobie o składzie. Czyli też zwracałam uwagę na metki i zależało mi na tym, żeby jak największy procent w składzie ten płaszcz miał wełnę, czyli żeby był ciepły, żeby mnie grzał, ale żebym się właśnie w nim nie pociła, żeby nie miał za dużo tych takich materiałów sztucznych. Jaki jest wynik tej akcji, <laughs> tak, tej misji właściwie? Przekonacie się w tym odcinku. Jeżeli taki temat Was interesuje, po prostu zapraszam dalej do oglądania. Kochane, i teraz tak, z góry przepraszam, że niestety nie udało mi się przymierzyć wszystkich tych płaszczy, o których dzisiaj będę mówić, ale dla tych, którzy nie wiedzą, są właśnie nowymi moimi widzami, to jestem aktualnie w dwupaku w siódmym miesiącu, między siódmym a ósmym miesiącu ciąży. No i troszkę mi ciąży, ciężko mi było, wiecie, biegałam po tych sklepach, biegałam jak głupia po galerii handlowej, ale ciężko mi było każdy płaszcz oddzielnie poprzymierzać, zwłaszcza kiedy widziałam, że no ten skład mnie nie zadowala, albo nie jest to krój, który bym chciała, albo nie ma w takim odcieniu, jaki by mnie interesował. Także z góry za to przepraszam, natomiast skupimy się na najważniejszych płaszczach z sieciówek, właściwie najważniejszych sieciówkach i na płaszczach, jakie oferują. Także mam nadzieję, że mimo wszystko znajdziecie tutaj coś dla siebie. I teraz tak, jeżeli chodzi o sklepy, o których dzisiaj będziemy sobie mówić, to mam ściągę na telefonie, także tutaj będę miała małe podpowiedzi. Oczywiście na przebitkach postaram się Wam pokazać, jak te płaszcze wyglądają, żebyście wiedziały, o czym w ogóle mówię. I tutaj pod nasz ogień, można powiedzieć, tak, naszą ocenę poddajemy kilka sklepów. Mianowicie będą to takie sieciówki jak H&M, Reserved, Stradivarius, Bershka, Zara i Monnari.
Tak, jeżeli chodzi o te sklepy, rozstrzał cenowy też będzie. I dzisiaj w dużej mierze właśnie będę chciała się skupić na tym porównaniu, czyli jak ma się cena do jakości, czy im wyższa cena, tym faktycznie lepsza jakość, jakby się mogło wydawać, czy niekoniecznie, i też jak się mają metki do tego, co proponuje nam, co jakby w rzeczywistości proponuje nam producent. Czyli pomówimy o tych wszystkich metkach, gdzie płaszcze nam sobie wiszą i nie mówimy jeszcze o składzie, tylko mamy te metki takie, wiecie, zachęcające, wool, czyli wełna, albo po prostu w internecie, jeżeli robicie zakupy online, płaszcz z domieszką wełny, albo po prostu nazwa wełniany płaszcz. Zobaczymy, jak to się ma do rzeczywistości, także już nie przedłużając, przejdźmy do rzeczy. Pierwszy sklep, który weźmiemy sobie na tapetę, będzie to H&M, znane nam wszem i wobec. I jeżeli chodzi o akurat H&M-a, to tutaj mogę Wam zaproponować dwa płaszcze, które ja wzięłam pod lupę, o może tak. I numer 1 jest to prosty płaszcz, tak jest nawet chyba nazwane na stronie online. Prosty płaszcz w kolorze ciemnobrązowym, ciemnobeżowym, tak go nazwali, bo tak jak mówiłam, ta kolorystyka mnie interesowała. Płaszczyk kosztuje 199 zł 99 groszy, czyli powiedzmy sobie 200. I teraz tak, jeżeli chodzi o fason, w ogóle ten płaszczyk mi się spodobał, zwróciłam na niego uwagę właśnie, bo podobał mi się fason. Jest to taki fason, jakiego poszukiwałam, prosty, elegancki, zależało mi na tym, żeby znaleźć sobie płaszcz ciepły, ale też żeby wyglądał ładnie, żeby pasował i na co dzień, ale też żeby mogła go założyć na jakieś, wiecie, okazje specjalne, gdzie gdzieś wychodzę, że nie będzie głupio. No i ta kolorystyka, żeby była taka neutralna, żeby pasował mi do wszystkiego, no bo to jest jakby zamysłem kapsułowej garderoby, żeby te ubrania można było ze sobą łączyć na wiele różnych sposobów. Jeżeli chodzi o skład, bo to nas bardzo interesuje, uwaga! 65% poliester, 32% wiskoza, 3% elastan. Natomiast jeżeli chodzi o podszewkę, 100% poliester. Niestety jest to płaszcz, który jest bardzo ładny, cena kusząca, ale ma się tak do tego, że 0% wełny. Także czy ten płaszcz będzie nas grzał? No nie sądzę. Poliester z wiskozą i to jeszcze w takim stopniu. Myślę, że raczej będzie nam się wydawało, szczególnie jak go przymierzymy, tak, w przymierzalni w sklepie, że o kurczę, jest nam ciepło, fajnie, no bo to jest sztuczny materiał, tak? Natomiast jak wyjdziemy na dwór, zawieje, to bardziej się w tym płaszczu spocimy, niż żeby nas jakoś specjalnie wygrzał. Także już jakby tutaj ocenę zostawiam Wam, natomiast dla mnie jestem na nie.
Drugi płaszcz, który mnie zainteresował w H&M-ie, jest to płaszcz, który w nazwie już ma z domieszką wełny. Płaszcz, którego kolorystyka została opisana jako brązowy melanż. Ten płaszczyk kosztuje już dwie stówki więcej, czyli 399,99, prawie 400, więc w błoto takich pieniędzy bym nie wrzuciła. Spodziewam się, nie wiem jak wy, ale niezłego składu. Zobaczmy. 62% wełna. Woohoo! Wow, brawo. Zobaczmy, co jest dalej. 38% poliamid. Sztuczny materiał, ale z tego, co też tam czytałam, dowiadywałam się, wiecie, przed zakupem, żeby być świadomym świadomym klientem. A fajnie, jeżeli ta wełna jest pomieszana też z innym właśnie sztucznym materiałem, bo wtedy nam się ten płaszczyk nie będzie tak gnieść. Jak gdzieś usiądziemy, no to zaraz, wiecie, nie zrobią się takie załamania w materiale, tylko będzie się to ładnie wszystko układało na sylwetce. Także okej, większość, takie 3/4 jest to wełna, 38% jest to poliamid. Zobaczmy, jak jest z podszewką, 100% poliester. Ten płaszczyk, powiem Wam, że nie jest zły. Ogółem mogłabym Wam polecić, jeżeli szukacie takiego fasonu. Ponieważ mnie jakby w tym płaszczu najbardziej to, co odstraszyło, jest to szeroki fason. Czyli po prostu, kiedy ja taki płaszcz założę, nawet nie tylko w ciąży, tak, jak będę pojedynczą jednostką, nazwijmy to, to też będzie mnie poszerzał. Ja nie jestem jakoś super wysoka, nie jestem też niska, ale żadna tajemnica, mam 1,68 m, czyli taki aktorski wzrost, jak się z mężem śmiejemy, bo często, to już w ogóle jest dygresja, sprawdzamy sobie wzrosty aktorów, jak oglądamy jakieś filmy czy seriale i dużo aktorek właśnie ma wzrost 1,68 m, także taka ciekawostka dla Was na dzisiaj. Nowy fakt bezużyteczny. W każdym razie takie fasony obszerne, no to zrobiłyby ze mnie kulkę, także ja się dlatego na ten płaszcz nie zdecydowałam. No i według mnie też takim minusem jest, ale o tym sobie jeszcze im dalej w las będziemy mówić, ta podszewka, tak, że 100% poliester, no ale to jest takie powszechne, tak, więc też średnio, no ale czego tutaj się od podszewki spodziewać? No raczej one są poliestrowe niestety. Natomiast jeżeli chodzi o sam skład, spoko, jeżeli szukacie szerokiego płaszcza, to ten z H&M-u wygrywa, ja jestem na tak, osobiście go nie kupiłam, ale myślę, że możecie się na niego skusić spokojnie. Kolejny sklep, jaki sobie weźmiemy pod lupę, będzie to Stradivarius. Jeżeli mnie już oglądacie dłużej, to wiecie, że ja Stradivariusa bardzo lubię, uwielbiam ich dżinsy, zarówno te z zwykłym stanem, ale szczególnie te z wysokim. Z jakością różnie to bywa, także też stwierdziłam, że zobaczę, jak będzie wyglądało z płaszczem. I powiem Wam, że jest to płaszcz, który zwrócił moją uwagę właśnie kiedy byłam w galerii handlowej, swoją kolorystyką i krojem, ponieważ krój ma taki dosyć prosty, wydaje się elegancki z daleka. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to jest taka beżowa, taki raczej jasny beż, nie piaskowy, ale taki stricte beż, powiedziałabym cappuccino, coś w tym stylu. Więc nawet mi się spodobał.
Natomiast kiedy podeszłam do tego płaszcza, zauważyłam też metkę właśnie wool, wełna. Myślę sobie, okej, zobaczymy. Ale coś mnie zaciekawiła, znakiem zapytania była cena. Ponieważ ten płaszczyk, moje drogie, kosztuje 229 zł. 229, nie jest to za dużo. Nie byłam pewna, jak to będzie z tym składem. No i oczywiście, jak to ja, jeszcze go nie przymierzałam, tylko sprawdziłam metkę. Natomiast to, co zwróciło moją uwagę i już wiedziałam na 100%, że go nie kupię, to wystarczyło, że wzięłam go do ręki. Czyli po prostu wzięłam go z wieszaka, właściwie z wieszakiem i dotknęłam. Ten płaszcz był tak niemiły w dotyku, był tak szorstki, taki, no wiecie, trochę jak papier ścierny, no <laughs> mówiąc brzydko. Z bólem serca muszę powiedzieć, że jestem na nie. Bershkę tak od zeszłego roku na nowo polubiłam, bo mają nieraz fajne rzeczy takie modowe można dorwać w nie jakiejś wysokiej cenie. No ale też zastanawiam się, jak to będzie z tymi płaszczami. No i tu udało mi się znaleźć też jednego gagatka. Jest to wełniany płaszcz z paskiem. Czyli płaszcz już w nazwie miał, że jest wełniany. Jest to płaszczyk z paskiem w kolorze kamelowym, czyli wielbłądzim. Cena 249 zł. Optymalna, ale taka budząca, wiecie, znak zapytania. 64% poliester, 25% wełna, 7% akryl, 4% inne. I mamy też informację o podszewce, tego nie mieliśmy w Stradivariusie, więc Wam nie powiem, podejrzewam, że to był poliester. W Bershce 100% poliester, jeżeli chodzi o podszewkę. Powiem tak, płaszczyk całkiem, całkiem ładny, w dotyku na pewno był przyjemniejszy niż ten ze Stradivariusa, natomiast, no mówię, dla mnie było za mało tej wełny, 25% to mnie wcale jakoś nie cieszy, jak za taką cenę. I jeżeli chodzi o sam płaszcz z paskiem, też nie do końca był to ten krój, którego ja szukałam. Także Wam zostawiam do jakby jakiejś tam oceny, ale jak dla mnie, jak na jesień, że rzeczywiście ma być nam ciepło, 25% to nie jest jakiś szał. Lecimy dalej. Kolejny sklep, który wzięłam pod lupę, jest to Reserved, także też wiele osób zna. Wydaje mi się, że ta jakość zaczyna być coraz lepsza w tym sklepie, to mi się podobało, więc stwierdziłam, że warto sprawdzić. I tutaj powiem Wam szczerze, że niestety nie widziałam na żywo tego płaszcza, tylko i wyłącznie oglądałam online. I jest to płaszczyk, właściwie są dwa płaszcze, które mogę Wam zaproponować. Numer jeden jest to płaszczyk kamelowy, płaszczyk taki dwurzędowy do kolan, mniej więcej tej długości. On jest tam chyba nazwany kamelowy, jak dla mnie to jest taki brudny, piaskowy, no ten kolor jest taki trochę niezidentyfikowany, mogłabym powiedzieć, więc nie wiem, jak to tam na żywo by wyglądało. I on ma cenę 349,99, czyli właściwie 350 zł, więc to jest taka cena, po której bym się spodziewała, że tej wełny będzie więcej. I zobaczmy, jak to się ma do rzeczywistości. 50% wełna. Wow!
Ludzie, jest moc. Mniej niż w H&M, przypominam, tam było 62%, ale już połowa płaszcza jest wykonana z wełny. Warto się zainteresować. 50% poliester, niestety. 100% poliester, jeżeli chodzi o podszewkę, no ale to taki standard. Więc moje drogie, jeżeli tylko ten kolor Was zadowoli, jeżeli on na żywo wygląda jakoś ciekawiej, bo na stronie, sama nie wiem, mam mieszane uczucie, ale to wiecie, też warto jest na kolorystykę zwrócić uwagę, o tym jeszcze sobie dzisiaj pomówimy, względem Waszej karnacji. Mi się jakby odcienie brązów niektóre podobają, ale też nie wszystkie, raczej stawiam na te ciepłe. A mam takie gdzieś przeczucie, przynajmniej po tej stronie online, po tych zdjęciach, że ten płaszcz z Reserved jest taki bardziej w chłodnych tonach, więc do mojej takiej bladej już karnacji nie wiem, czy dobrze by wyglądał, czy bym nie wyglądała, wiecie, jak kartka papieru cała taka biała. Ogółem, jeżeli miałabym Wam tutaj coś podkreślić, tak, i powiedzieć, jaka jest moja opinia, to ja jestem na tak. Płaszcz z Reserved, myślę, można się zainteresować, 50% to już jest taki w miarę okej skład, jak dla mnie. Płaszcz, który mi się spodobał i jakby kolorystyka jest prześliczna, typowo kamelowy płaszczyk. Jest to płaszcz, który kosztuje o stówę ponad więcej, bo kosztuje 499,99, prawie 500 zł. Także no, to już jest taka cena, za którą na pewno bym się spodziewała, że tej wełny będzie sporo. Natomiast fason, no nie jest to akurat mój fason, jest to fason tak, ja bym nazwała szlafrokowaty, tak? Czyli taki typowy szlafrok, który sobie przekładamy i wiecie, paskiem obwiązujemy. Co prawda nie jest tak, że nie ma guzików, bo z tego co widzę ma dwa guziki, także tutaj dwurzędowy można się zapiąć. No ale gdzieś mierzyłam podobny płaszcz w innym sklepie i powiem Wam, że wyglądałam w nim trochę komicznie, ja jeszcze bardziej mnie tak jakby ścinał, że wyglądałam na niższą. Długość też jest taka raczej dla wyższych osób, bo jest za kolano. No tak, nie do połowy łydki, ale stanowczo całe kolana Wam zasłania, także myślę, że raczej dla dziewczyn, które mają powyżej 1,70 m, dziewczyny poniżej mogą się z nim po prostu pożegnać, bo będą wyglądały śmiesznie jak krasnoludki. Zadajmy sobie konkretne pytanie. Jest to ten przykład, który może przełamać regułę, znaczy każda reguła ma jakiś wyjątek i myślę, że to jest ten idealny wyjątek, gdzie cena nie ma się do jakości, ponieważ płaszcz, który kosztuje 350 zł, wcześniejszy z Reserved, ma taki sam skład, dokładnie taki sam, jak płaszczyk, który kosztuje o 150 zł więcej. Także za co tutaj płacimy? Za więcej materiału, tak, bo jest dłuższy, za ten pasek. No ale żeby aż tyle za to dopłacać? Jeśli chodzi o ten płaszcz, pomimo pięknego koloru, jestem na nie. Teraz przejdziemy do kolejnego sklepu. Jest to sklep Zara. Jest to sklep, na który głównie się czaiłam i w którym przymierzyłam trzy płaszcze.
Także tutaj na przebitkach zobaczycie mnie w przymierzalni specjalnie dla Was, jak głupia, ciężarna. W ogóle też taka dygresja, że pan ochroniarz, który mnie wpuszczał, był mega zdziwiony, że ciężarna, wiecie, przewieszona tutaj miała te wieszaki przez te ramię, te płaszcze i idzie je przymierzać. Nie wiem, chyba zdaniem niektórych panów albo sklepikarzy to kobieta w ciąży powinna założyć namiot i spoko, będzie jej ciepło, po co jej coś więcej. Płaszczyk, który poszedł na pierwszy rzut. Jest to płaszcz, który kolorystycznie nazywa się kamel stonowany. Jest to płaszcz dwurzędowy, który posiada dwie duże kieszenie i są to takie kieszenie bardzo w trendach w tym sezonie, takie powiedziałabym trochę militarne, wojskowe, bo takie głębokie, mniej więcej na biodrach z obu stron. Jeżeli chodzi o cenę, no to nie za niska, 499 zł, także prawie 500 zł. Właściwie taka cena jak tego płaszcza przed chwilą w Reserved. Więc zobaczmy, czy teraz cena ma się do jakości. Najważniejsza rzecz, jaki jest skład. Jeżeli chodzi o skład, 75% wełna. Wow! Wow, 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 wow. 75% wełna. Czy wy to słyszycie? Nie 20, nie 0, nie 50, nie 30, tylko 75% wełna. 25% poliamid. Sztuczny, tam mieszka. Moje drogie, czapki z głów. Kto zgadnie, z jakiego materiału wykonana jest podszewka? Obstawiacie poliester? Nie, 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 nie. Zara postawiła na wiskozę. 100% wiskozy. Wow! Wow, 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 wow. Udaję troszeczkę zdziwienie, bo wiadomo, że wiedziałam o tym wcześniej, ale powiem Wam, że jak pierwszy raz to zauważyłam na metce, to byłam w ciężkim szoku. W żadnym sklepie, po którym chodziłam, nie spotkałam się z tym, to już taki spoiler, bo jeszcze jeden sklep będziemy omawiać, żeby podszewka była z innego materiału niż z poliestru. Natomiast jeżeli chodzi o sam płaszczyk, jeżeli chodzi o ten odcień kamelowy, podobał mi się, dobrze się w nim czułam. Jeżeli chodzi o sam płaszcz, bardzo miły w dotyku, nic mnie tutaj nie gręziło, naprawdę bardzo fajnie skrojone. Wszystkie te płaszcze, które w Zarze mierzyłam, mierzyłam w rozmiarze S, czyli 36. Natomiast na ten płaszczyk, już Wam mówię, się nie zdecydowałam, tylko i wyłącznie z tego względu, że on był dwurzędowy i miał te duże kieszenie. Był troszkę dłuższym płaszczem, takim też zasłaniającym kolana, dwurzędowy i stwierdziłam, że do mojej sylwetki jednak lepiej wyglądają płaszcze, które są bardziej taliowane, przynajmniej mają ten jeden rząd. Tak mnie tutaj nie poszerzają, się nie poszerzają. Mam wrażenie, że płaszcz, kiedy jest dwurzędowy, to po prostu bardziej robi ze mnie deskę. Ja też nie mam jakiegoś big biustu, <laughs> a kiedy mamy tą dwurzędowe takie zapięcie, wydaje mi się, że to bardziej kobietę tak spłaszcza optycznie. Przynajmniej tak mi się wydaje, nie wiem, może nie mam racji. No i te kieszenie, które poszerzają, które powiększają Wam biodra, ja tego nie potrzebuję, bo raczej jestem klepsydrą, więc te biodra mam widoczne.
Ramiona też, talię wąską, więc po co jeszcze bardziej mi sobie te biodra poszerzać. Także ja na ten płaszcz się nie zdecydowałam. Natomiast powiem Wam, że biorąc pod uwagę taki skład, 75% wełna, cena 499, ja jestem na tak. Jeżeli chodzi o drugi płaszcz, który przymierzałam w Zarze, jest to płaszcz, którego odcień nazywa się Toffee. I jest to płaszcz o męskim kroju, tak jest nazwany, prosty o męskim kroju, za 399 zł, czyli o stówkę taniej. No i zobaczmy, jak to się ma do jakości, tak, do składu. Jeżeli chodzi o skład tego płaszcza, to mamy 75% wełna, 25% nylon, podszewka 100% wiskoza. Krótko i na temat, jestem na tak. Jest to płaszczyk, którego też nie kupiłam, nie wyszłam z nim, jakby nie poszłam z nim do kasy, ze względu na kolor. Powiem Wam, że ten odcień toffee jest odcieniem takim dosyć, no jak to toffee, tak? Takim ciemnym. Jest to ciemniejszy brąz i nie wiem, czy to po prostu to światło w przymierzalni, czy na żywo też by tak wyglądał, ale miałam wrażenie, że ten odcień brązu, takiego jakby trochę zmieszanego z zielenią, nie wiem, może to będzie źle brzmiało, ale taki ziemisty trochę odcień brązu, wiecie, taki już głębszy, ale nie taki ciepły, gdzieś tam podkreśla moje cienie pod oczami. Takie miałam wrażenie, jak go widziałam, że wydaje się w nim jeszcze bledsza w tym odcieniu, a gdzieś te moje cienie pod oczami nie są tak, wiecie, jeszcze bardziej się wybijają, czego ja nie lubię, bo cienie mam spore. Biorąc to na bok, tak, jeżeli nie macie takich problemów, jeżeli chodzi o cienie pod oczami, albo macie inną karnację, ciemniejszą niż ja, czy może też inny kolor włosów, żeby to, wiecie, jakoś tam grało ze sobą, blondynki chociażby, to myślę, że ten płaszczyk jak najbardziej może być dla Was, także ja ogółem, jeżeli chodzi o sam płaszcz, jestem na tak. I ostatni płaszczyk, o którym sobie pomówimy z Zary, trzeci, także to jest wyjątkowo, że tu mam aż trzy płaszcze. Jest to płaszcz, który też został oceniony, napisali, że to jest kolor kamelowy, chociaż jak dla mnie bardziej on był taki piaskowy, jaśniejszy, nie kremowy, ale piaskowy, tak bym go nazwała. Jest to płaszczyk też o kroju takim męskim, prostym. Tego, co go różni od wcześniejszego płaszcza, poza tym odcieniem oczywiście, to jest też kołnierz, ponieważ on troszkę inaczej jest jakby tutaj skrojony, jeżeli chodzi o kołnierzyk. Nie jest tak głęboki jak w tym wcześniejszym płaszczu. Ten wcześniejszy płaszcz, ten kołnierz ma gdzieś dekolt, taki w szpic, no mniej więcej do biustu. Ten ma troszeczkę mniejszy. Jeżeli chodzi o jego cenę, 449, czyli pomiędzy, nie tak drogi jak pierwszy z Zary, ale trochę droższy niż ten, co przed chwilą omawialiśmy. I jego skład to samo, 75% wełna, 25% poliamid, czyli identiko skład do tego za prawie 500 zł, 100% wiskoza, jeżeli chodzi o podszewkę.
Powiem Wam, że wahałam się nad tym płaszczem, czy go kupić, czy nie kupić i tak naprawdę ogólnie już Wam mówię, że jestem na tak, jeżeli chodzi o ten płaszcz. Natomiast zrezygnowałam ze względu też na kolorystykę, ponieważ uznałam, że tofi był trochę za ciemny, podkreślał mi właśnie te cienie pod oczami, natomiast w przypadku tego płaszcza, który nazwany jest kamelowym, ale powiedziałabym, że to jest bardziej piaskowy, także sobie zwróćcie na to uwagę na żywo, zanim go zamówicie online, na przykład, jeżeli Wam się podoba, to według mnie on jest taki właśnie jaśniejszy niż typowy kamel. I uznałam, że w tym momencie ładnie wyglądałam, bo gdzieś ta moja opalenizna, jeszcze delikatna, która została, się fajnie wybijała. Natomiast kiedy już będę tą śnieżką, kiedy będę taka bardzo jaśniutka, no to znowu bałam się, że on po prostu się z nim zleje, tak, że będzie za jasny. Troszkę się też wystraszyłam, że może się brudzić. Co prawda mam kurtkę zimową w odcieniu białym, ale ona jest troszkę krótsza, więc też jak gdzieś usiądę, czy tam się obetrę, aż tak mi się nie wybrudzi. No i łatwiej ją troszeczkę, wiecie, doczyścić, bo to inny materiał. A tutaj uznałam, że no jednak nie chciałabym chyba ryzykować, więc dlatego go nie kupiłam. Natomiast jeżeli chodzi o sam płaszcz, powiem Wam, że naprawdę był przepiękny, bardzo miły w dotyku. Na pewno jeszcze jeżeli chodzi o inną kolorystykę, bo w odcieniach szarości, taki szary melanż, jasny, bardzo ładny, też elegancki. W ogóle te wszystkie płaszcze w większości były też w innych kolorach. Także jeżeli takie akurat beżowe, kamelowe, tofi Was nie interesują, to możecie poszukać w innym odcieniu. Przechodzimy do ostatniego sklepu, Monnari. Jeżeli chodzi o Monnari, powiem Wam, że zdecydowałam się też przejrzeć ich ofertę z tego względu, że od nich mam kurtkę zimową, która świetnie mi się sprawdza, jest cieplutka, ma fajny skład i nie mam na co narzekać. I tu jeżeli chodzi o płaszcz, to tak naprawdę w tym odcieniu, który by mnie ewentualnie interesował, znalazłam tylko jeden. Jest to wełniany płaszcz, tak się nazywa, wełniany z dwurzędowym zapięciem. Kolor nazwali brązowym, czyli nie widziałam go na żywo, widziałam go tylko online. Raczej jest to taki ciemniejszy brąz, więc też bym się na niego nie zdecydowała. Natomiast jeżeli chodzi o cenę, on jest aktualnie na promocji 15%. Jego cena standardowa to 659 zł. Wow! Dużo. A na promocji kosztuje 560 15 groszy, ale to nieważne. No to tak, czego byśmy się spodziewały po składzie? Ja bym się spodziewała, że będzie tej wełny więcej niż w Zarze, więc zobaczmy, czy mam rację, czy nie. 70% inne, 30% wełna. Oj, Monnari, Monnari, słabiutko. Słabiutko, słabiutko, naprawdę skład, nie ma się czym szczycić. No nie, nawet nie wiem co powiedzieć, jestem na nie, po prostu, jestem na nie.
Kochane, ten odcinek będzie mega długi z tego co widzę, więc staram się streszczać. Tak naprawdę zbliżamy się do samego końca. Tak, końca nie widać. Jeżeli dotrwałyście do samego końca, to na pewno zadajecie sobie pytanie: ok, laska, ale czy ty w końcu kupiłaś jakiś płaszcz, nie kupiłaś, na co się zdecydowałaś? A więc tak, kupiłam. I jeżeli chodzi o zwycięzcę, to myślę, że nie zaskoczę Was samym sklepem, bo tak, jest to Zara. Płaszcz, który kupiłam, zamówiłam w Zarze. Natomiast jest to płaszczyk, który jeden z tych trzech, tak, który przymierzałam w sklepie stacjonarnym, ale nie było go w tym kolorze, który mnie interesował. A mianowicie płaszcz, na który się zdecydowałam, to jest płaszcz z Zary numer 2, o którym dzisiaj mówiliśmy, czyli ten płaszcz, który był w odcieniu tofi. Płaszcz tak zwany o męskim kroju, był w odcieniu tofi w sklepie, natomiast online przyszedł do mnie aż z Łodzi. Przyjechał, jest w odcieniu kamelowym, jest prześliczny, jest przepiękny, kosztował 399 zł, ja go mam w rozmiarze S i teraz właśnie możecie widzieć, jak w nim wyglądam. Jest to dokładnie taki sam płaszczyk, który przymierzałam w przymierzalni w sklepie stacjonarnym, ale tak jak mówię, no już będąc tutaj w domu, mam go w tym odcieniu, który najbardziej mi odpowiada. Wydaje mi się, że pasuje do mojej karnacji, pasuje do moich włosów. No i będzie fajnie podkręcał mi te jesienne stylizacje, a to co najważniejsze, będzie mi w nim ciepło, bo dla przypomnienia on ma 75% w składzie wełny, 25% jest to nylon, no i podszewka jest 100% wiskozowa, także naprawdę w tym płaszczu wszystko mi pasuje. Ma bardzo fajny kołnierz, co prawda dekolt jest dość głęboki, ale ja uwielbiam takie szale mięsiste, wiecie, owijać się nimi czy jakimiś chustami, więc to nie jest dla mnie żaden kłopot. Jeżeli chodzi o zapięcie, on jest na dwa guziki, posiada dwie kieszonki po bokach, ale w takim fajnym miejscu, podkreślającym bardziej talię, a nie biodra. Kieszonki są oczywiście zaszyte, ale można je sobie rozpruć, to jest taki trik, jakbyście nie wiedziały, po prostu sklepowy, żeby nikt tam nic nie wrzucał do tych kieszeni, ich nie rozpychał. Natomiast docelowo, kiedy już macie płaszcz w domu, możecie sobie je spokojnie rozpruć i spokojnie z tych kieszeni korzystać. Bardzo mi się podoba, bardzo ładnie wygląda. O dziwo jestem w stanie się jeszcze w tym miesiącu w nim zapiąć. Także tutaj, jeżeli chodzi o dalszy fason, on będzie trochę luźniejszy, bardziej tutaj taki przylegający jest w okolicach ramion, przy biuście, natomiast potem się troszeczkę poszerza. To też mi pasuje, długość ma idealną, no po prostu lodzie miodzio, ja jestem mega zadowolona. Kochana, i to już by było wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek kapsułowej garderoby pod tytułem Misja płaszcz jesienny z sieciówki Wam się podobało. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to oczywiście zachęcam do pozostawienia kciuków w górze, zachęcam do subskrypcji, bo tych odcinków o garderobie pojawia się co jakiś czas, pojawiają się na moim kanale, czy to też lookbooki, czy kilka stylizacji różnych ubrań, także jeżeli lubicie modę, jest to coś, co Was interesuje, to myślę, że warto zasubskrybować, a my widzimy się już za kilka dni w następnym odcinku. Buziaczki, pa pa!